Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj trzy razy ekstra linie, wkład trzydzieści złotych. Numerki podawał mi sprzedawca w sklepie spożywczo-monopolowym, nie mogłam sobie wybrać, bo to były trzy ostatnie zdrapki i numerki dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Bierzemy się do drapania, żeby nie przedłużać. Trzymajcie kciuki. Fajnie by było, jakby coś było. Chociaż jakoś ja nie wiem, mam wrażenie, że te linie to mnie słabo lubią. Mamy rower i słoń. Jeżeli będę pomijać, no to sorry. Trzymajcie kciuki. Ok. Kolejne dwa symbole. Balony i słoneczko. Balony i słoneczko. Są balony. No coś ubogo z tymi symbolami. Krab i diament. Jest diament. Jest diament. Krab i diament. Ok. Kolejne dwa. Łódź i popcorn. Łódź i popcorn. Nie widzę albo nie dowidzę, bo tak też może być. Biedronka i wiatrak. Biedronka. Jest biedronka, jest wiatrak. Biedronka, biedronka. Kolejne dwa symbole. Ptak i serducho. Jest ptak. Ok. Kolejne dwa symbole. Klucz i piłka. Klucz i piłka. Jest piłka, piłka. Ok. Kolejne dwa symbole. Dzwon i arbuz. Jest dzwon, jeden, drugi, jest arbuz. Ok. Kolejne dwa symbole. Rolki i motyl.
Rolki i motyl. Kolejne dwa. Leżak i cytryna. Cytrynę tu widzę, ale leżaka nie. Kolejne dwa. Moneta i okulary. Moneta i okulary. Kolejne dwa symbole. Klapki i podkowa. Klapki, klapki. Chyba nic z tego nie będzie. I ostatnie dwa. Gwiazda i księżyc. Jest księżyc, księżyc, księżyc i dupa. Sprawdźmy sobie kontrolne. Dokładnie. Pustak, pierwszy pustak, także szaleństwo. Następne linie z numerem dwudziestym trzecim. Może tutaj, kurczę, może tutaj. Piłka i klapki. Piłka i klapki. Kolejne dwa symbole, korona i tęcza. Jest korona, jest tęcza, tęcza i są korony. O, tu jest klapki są. Ok, kolejne dwa symbole, kości i gwiazda. Kości i gwiazda. Nie widzę więcej. Sakwa i klucz. No sakwa to nam była w poprzedniej potrzebna. Sakwa i klucz. Jest sakwa, jest klucz. Kolejne dwa. Dzwon i wiatrak. Jest wiatrak, wiatrak. Ok, kolejne dwa symbole. Kwiatek i popcorn. Popcorn, kwiatek. No szaleństwo. Krab i lody. No lody to też nam tam były potrzebne. Krab i lody. W ogóle nie widzę, słuchajcie, także grubo. Ptak i balony. Ptak i balony.
Ok, kolejne dwa symbole, biedronka i podkowa. Jest podkowa. Tylko gdzie te wygrane jakoś nie widać. Ok. Motyl i parasol. Jest parasol, parasol. Ok, kolejne dwa symbole, słoń i cytryna. No słabo to widzę. Przedostatnie dwa, moneta i okulary. Jest moneta, okulary, okulary, okulary. Ostatnie dwa symbole, łódź i diament. No i chyba kolejny pustak. Łódź i diament. Masakra po prostu, masakra. Sprawdźmy kontrolne. Dokładnie. Druga zdrapka, drugi pustak, pięknie. I ostatnie linie, numerek dwudziesty czwarty. W nich ostatnia nadzieja, albo coś będzie, albo będziemy po prostu na zero. Popcorn i tęcza. Popcorn i tęcza. Ok. Kolejne dwa symbole, motyl i cytryna. Motyl i cytryna. Słońce i dzwon. Jest dzwon. Dzwon. Ok. Kolejne dwa. Kwiatek i parasol. Kwiatek i parasol. Jest kwiatek. Kwiatek, kwiatek i kwiatek. Kolejne dwa symbole. Kości i czapka. Czapka, czapka, kości, czapa. Ok, kolejne dwa balony i moneta.
Moneta. I to chyba tyle. Łódź i ptak. Wow, jest linia. Nie będzie zera. No to jedne linie chociaż ratują honor tego odcinka. Znając moje szczęście, tam będzie zwrot. No ale zawsze coś. Rolki i piłka. Rolki i piłka. Ok, kolejne dwa. Krab i gwiazda. Jest gwiazda. Jest krab. Leżak i podkowa. Jest podkowa, podkowa. Ok. Diament i lody. Diament i lody. Ok. Przedostatnie jest to serce i biedronka. Biedronki to chyba wcale nie widziałam. Serce i biedronka. I ostatnie dwa. Rower i okulary. Ok, i sprawdzamy, co mamy pod tą jedną linią. dwadzieścia złotych. No, jest jakiś tam postęp. <laughs> D D, kontrolne, zgadza się. Także na trzy dyszki, trzy ostatnie ekstra linie. Dwie są puste z numerem dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Numerek dwadzieścia cztery daje nam dwie dyszki. Także ok, dyszka na minusie. Będę próbowała mnożyć. Żegnam się z Wami. Do następnego, do usłyszenia. Pa, pa, pa.